No to rzucamy. Ciemno, kaczki kurwa latają. To rzucam. Ciemno jak cholera. Jest ryba. Mamy rybę. Co to za rybka jest? Bo coś zaczepiłem. Co to jest za ryba? O. Leszcza zaczepiłem. O, za grzbiet. <laughs> Dobra, fajnie odczepił się. Taki leszczyk. Dobra, wracaj do wody. <laughs> Pięknie nad wodą. A przejdę się dookoła. Molo. Molo, molo, molo. Idę, przejdę się. Wszystko zamarznięte. Deski, ławki. Paruszowiec. <clears throat> Wyspa na Paruszowcu. <clears throat> Druga ławka. Ale tu łowić z tego mola nie wolno. Tu jest zakaz połowu ryb. Tu jest tarlisko tak zwane. Jakieś zadaszenia na ścieżce. Nie wiem, do czego to ma służyć, ale chyba do ozdoby bardziej. Albo coś tu ma rosnąć na tym, ale jeszcze nie posadzone. O, wyłączyli światło. Jest i tężnia, o, ale jeszcze nieczynna, za wcześnie. Ale idę do środka. I to chyba będzie tyle z nagrywania, bo już mi bateria pada. No, to jest tężnia, jeszcze to nagram. Tak jest przed wejściem. O.
Miasto Rybnik. Ławeczki dookoła. O, tam jakieś ławeczki porobione. Idę do środka zobaczyć. Zimno, już bateria padła. No i tak wygląda. Też nie rybnicka. Z budżetu obywatelskiego postawione. O. No z tego właśnie czegoś aktualnie paruje ta cała sól. No a z tego tutaj leci to wszystko. No. Tam jest kibelek, a czuć solą. No. Tam jest kibelek płatny, jakby kogoś przycisło. A. Dobra, to się trzymacie. I Wi-Fi chyba tu jest. O. Ciekawe, po co sieć komórkowa jest dostępna, to nie wiem, po co Wi-Fi zrobili. Dobra, bateria już mi pada, lecę. No, na razie, cześć.